Cześć, witajcie w drugiej części Pacmana w kodu Game Lab. Dzisiaj pokażę Wam, jak dodać wygraną oraz przegraną w grze. Wygrana będzie polegała na tym, że po zebraniu odpowiedniej ilości jabłek po prostu zwyciężamy. Natomiast przegrana będzie wtedy, gdy nasz przeciwnik dotknie głównego bohatera. Zaczniemy od wygranej. Klikamy prawy przycisk myszy Program i wybieramy. Kiedy punkty, u mnie są to białe punkty, porównaj, równają się punkty. Może być jeden, wykonaj, wygrana. Sprawdźmy, czy działa. Działa. Tworzymy teraz program przegranej. Najeżdżamy na naszego przeciwnika i wybieramy program. W trzeciej linijce, klikając kiedy, następuje zderzenie z moją rybą. Wykonujemy grę. Koniec. Sprawdźmy. Działa. Bardzo proste. Dajcie znać, jaką grę chcielibyście stworzyć w kolejnym filmiku. Do zobaczenia.